Dzień dobry. I muszę powiedzieć, że tak popadłyśmy z Eweliną w zachwycie nad urzeźbieniem przepięknych kwiatów, że jak już zrobiłyśmy tę fuksję, no to dzisiaj zapraszam w moje ukochane byliny. No i tutaj też mamy takie okazy, chociaż powiem, że tak, orlików zawsze jest mnóstwo i odmian bardzo dużo. To właśnie pierwsza gwiazda dzisiejszego odcinka, ale jak zakwitają, to są tak piękne, że mimo, że w tym roku mieliśmy no naprawdę ich sporo, to ten jeden został i całe szczęście, że został, bo będę mogła Państwu pokazać, co chcę po, po, powiedzieć o nim, co takiego jest w nim zachwycającego. Chociaż żałuję, bo miksów kolorystycznych, kombinacji wnętrza i zewnętrza kwiatu i tego układu cudownego z ostrogami jest tyle, że i w zależności od tego jeszcze jakie, jakie gatunki, bo gatunków oprócz odmian, o których teraz mówię, co jest jeszcze mnóstwo gatunków orlików. Ale że mam tego jednego, to dzisiaj będę Państwu opowiadała właśnie o, o tym jednym, żeby powiedzieć o orliku jako takim. No i jak to zwykle ja sobie muszę pogrzebać, skąd te nazwy, kto nazwał, kto wdrożył, jak to wygląda, no to jak zwykle. Orliki gdzieś tam występują, ale nigdy nie były, nie występowały w takich niesamowitych odmianach. No bo to wieki hodowców pracowało nad tym, żeby się pojawiły właśnie takie odmiany. Nazwa Aquilegia, tak? Aquilegia. Aquilegia pochodzi od tego, że Aquila to orzeł, a orlik w swoim ma, ma szpony, w swoim budo- swojej budowie kwiatów ma te swoje szpony, czyli te ostrogi tutaj, bardzo wyraźne. Ja myślę, że Ewelina potem jeszcze tutaj podejdzie i dokładnie dogra, jak to wygląda. I rzeczywiście ta budowa tych orlików jest niesamowita, budowa kwiatów, bo to w orlikach nas, nas najbardziej zachwyca. I generalnie jest tak, że wszyscy widzą orliki, jak one kwitną. Natomiast jak przestają kwitnąć, to one już nie są istotne w rabacie. I to dlatego w tej chwili mówię Państwu, że jeżeli budujemy taką półcienistą rabatę i chcemy mieć orliki, rabata powinna być półcienista, lekko wilgotna, gleba zwyczajna, normalna gleba ogrodowa, bo orlik nie jest za bardzo wymagający. Wiadomo, że trzeba nawozić, bo jeżeli chcemy mieć ładnej, ładnej jakości kwitnienie, no to musimy od czasu do czasu rośliny nawieść. Ale co chcę powiedzieć, że jeżeli budujemy taką rabatę w, w miejscach cienistych e, z orlikiem w roli głównej, to musimy przewidzieć jedną rzecz, że gdzieś obok muszą się pojawić rośliny, które w momencie, kiedy orlik przestaje kwitnąć, one jakby przejmują tę funk- funkcję ozdobną tego miejsca. Ponieważ orlik, jak przestaje kwitnąć, przestaje być również ozdobny. On ma całkiem przyzwoite, delikatne, takie bym powiedziała, bo to jest rodzina ranunculaceae, czyli jaskrowate. On ma takie, taką delikatne bardzo listki, niepozorne bym powiedziała. Szybciej, szybciej jakby idzie spać w środku sezonu i więc on w tej drugiej połowie lata już jako roślina ozdobna nie jest istotny. Dlatego jeżeli byśmy szukali jakieś miejsce w swoim ogrodzie, to też tak zrobić, żeby już inne rośliny, które w okresie, kiedy obudzony wcześniej orlik nam kwitnie w maju, tak, ale potem jest mało istotny, żeby później te rośliny wychodziły i gdzieś już kwitły, czy pokazywały inną urodę swoją, tego orlika troszeczkę w tej rabacie zakryły. Także to, to bym o tym powiedziała. To samo zresztą jest z dicentrą, o której za chwileczkę będę mówiła. Chcę tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Co jest niezwykłe w tych orlikach, to właśnie to, ta ich budowa kwiatów, bo czasami sobie tak nachylam się nad tymi roślinami, podobnie jak nad fuksją, i sobie myślę, co ta przyroda nawyczyniała. To jest aż nieprawdopodobne, że można mieć właśnie tak, bo tu jest pięć na pięć. I te pięć płatków z ostrogami, one mają te wielkie ostrogi w zupełnie innym kolorze, a wnętrze, wnętrze kielicha jest właśnie takie. Tu w tym przypadku jest, jest żółte, ale są takie, te wersje są też i granatowe i widziałam też w tamtym roku mieliśmy żół, żółte całe na przykład i tych miksów takich dotyczących różnego, różnej kolorystyki tych właśnie z ostrogą, tych płatków kielicha, tak? I płatków korony. Ta różnica, różnorodność jest niesamowita. Poza tym on, on tańczy, on cały czas tańczy, tańczy, więc zachwyca. Orlik jest świetną rośliną, ponieważ on jest łatwy, więc obok, jeżeli byśmy na przykład nie, nie ścinali po przekwitnieniu kwiatostanów i zawiążą się owoce, to orlik bardzo pięknie się obok wysiewa i ci, co mają ogrody, w których nie chodzą i ciągle nie obcinają i nie, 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 nie zabierają tych zawiązujących się owoców i nasion, to na pewno zauważą, że gdzieś obok rabaty z orlikami jest pełno wysianych drobniusieńkich orlików. Także mogę powiedzieć, że orlik niezwykła postać roślinna, cudowna, kolorystyka przeróżna. Szkoda, że został nam już tylko jeden.
Ale może w przyszły rok pozwoli nam pokazać większą, większą gamę tych orlików. Ja w tym odcinku chcę właśnie powiedzieć o tych urzeźbieniach, cudownych urzeźbieniach roślin. I kolejną rośliną, o której chcę właśnie mówić, to jest dicentra. No to każdy na pewno zna, czyli serduszka. No i tu jest kolejna cudowna bajka, jeżeli chodzi o, o kształt y, kwiatu. No w ogóle dicentra jest rośliną, y, to jest ta sama rodzina co maki. Aczkolwiek y, maki nie potrzebują tyle wilgoci i maki bardziej lubią słońce. Y, Natomiast ta tutaj dicentra, czyli serduszka, ona, mogę powiedzieć, to ta, ta, taka bylinowa królowa półcienia. Ona jest dużą rośliną, ja tu mam sadzonki, ale proszę już jakie są. Ona wyrasta mniej więcej osiemdziesiąt centymetrów do metra. Akurat mam tu z tej um, dicentry spectabilis, czyli serduszki okazałej, mam dwie odmiany, bo mam tę białą odmianę i odmianę rosea, więc mogę, ona jest z tych serduszek, to ta okazała, bym powiedziała, jest najładniejsza, bo jest jeszcze dicentra exima, która często ją spotykamy, wspaniała, ale ona nie jest aż tak efektowna jak ta. No ta, jak tutaj później jeszcze myślę, że kamera do niej się przybliży, no to tutaj jakby ktoś płaczące serduszka albo serduszko z kropelką rosy zawiesił i te podgięcia tych płatków na zewnątrz tutaj tych, no to samo zresztą widać tutaj, podgięcia płatków na zewnątrz i tutaj płatek, płatki te idące do dołu, a w środku ukryte pręciki razem ze słupkiem. No po prostu tak człowiek <laughs> w tym przybliżeniu, no to ja, ja znowu się upajam jak zwykle, ale ja należę do tych, co, co patrzą na te rośliny zupełnie inaczej. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, patrzcie, zbliżcie się. Ten świat w tym mikro jest tak cudowny, że tu właściwie można też patrzeć i kontemplować. I jak taka królowa gdzieś jest na takiej rabacie i ona sobie stoi i ma tak y, tych pędów, które ja tutaj dotykam, tych pędów ma z dziesięć, czasami z piętnaście, bo to jest roślina świetna. Ona właściwie podobnie jak piwonia, ale piwonia to też roślina słońca i, i zupełnie jest inna. Ale ona, serduszka, tak samo jak właśnie piwonia, potrafi trwać w jednym miejscu latami, więc ona jak większość bylin, które pokazują, pokazują, że już trzeci, piąty rok przesadźcie mnie, bo ja będę mniejsza albo będę gorzej kwitła. Tak serduszka się pokazuje. Patrzcie, jaka jestem piękna w tym wieku. Jeszcze jestem piękniejsza, jeszcze się bardziej rozrastam i jeszcze lepiej kwitnę. I to jest właśnie fajne. I przede wszystkim, co jest fajne, że to jest ta pierwsza połowa lata, to jest ten maj, Kiedy my wszyscy jesteśmy tak strasznie, o proszę bardzo, tu nam nawet przyleciał odwiedzić, proszę bardzo, są i owady tutaj, też uważają, że serduszkę warto odwiedzić. W każdym bądź razie maj to jest ten miesiąc, kiedy my czekamy na to, żeby ta wiosna się w końcu obudziła i żeby w tym ogrodzie zaczęło się dziać. I ta pierwsza odsłona takiej serduszki, która nagle na tej półcienistej rabacie, która normalnie o tej porze roku jeszcze jest martwa, no chyba że mamy jakieś zimozielone tam posadzone, ale paprocie na przykład dopiero się budzą, a nasza serduszka, pach, proszę, w maju już stoję, ja już jestem piękna, ja już ukwiecam, pokazuję, jak pięknie potrafię kwitnąć. Natomiast trzeba wiedzieć jedno, serduszka może być dominantą rabaty, ale podobnie jak orliki, jak przestaje kwitnąć, jeszcze troszeczkę te liście zostają i powoli ona w środku lata szykuje się do pójścia spać. Więc jej już w połowie, po połowie, czyli w środku lata nie będzie. My musimy się z tym liczyć. I ja zawsze mówię, proszę Państwa, macie serduszkę, dajcie gdzieś jeszcze obok, powiedzmy, jakieś paprocie, jakieś brunery, bo przecież jakbyśmy taką serduszkę posadzili gdzieś, posadzili obok brunery, to brunery jeszcze nie mają liści o tej porze. Niestety nie mam w tej chwili brunery. Ale brunera kwitnie jak niezapominajka i tu wokół tej pięknej, wielkiej, na prawie metr wysokiej, wysokiej dicentrze może obok kwitnąć brunera, która ma piękne, delikatne kwiatostany, jak niezapominajka, błękitne. I później co? Później jest tak, że brunera przestanie kwitnąć, dicentra powoli będzie się szykowała do swojego y, snu letniego, żeby się przyszłej wiosny wcześniej obudzić, ale zacznie się rozwijać piękny liść brunery obok. Obok możemy posadzić jeszcze paprocie, tylko trzeba być czujnym, bo paprocie potrafią być mocne i dominować, więc musimy uważać, bo mimo że dicentra jest rośliną taką dużą, piękną, niezwykle piękną, to trzeba ją tak szanować, bo ona, ta piękność jest wyjątkowo delikatna. Bardzo łatwo ją ukruszyć, bardzo łatwo ją ułamać, bardzo łatwo ją też zdominować, jeżeli obok by rosła jakaś roślina dominująca, no ale na pewno y, warto ją mieć. Chcę tylko odpowiedzieć jedną rzecz. To jest roślina, która ma kłącze podziemne, więc rozmnażanie jest właśnie przez podział kłączy i te kłącza się rozrastają i ona właśnie tych kłączy ma dużo, wtedy jest dużym, prawie że taką byliną krzewem na, na wiosnę, jeżeli jest już, jest już starsza. Natomiast nie znosi mieć, być zalana, więc też trzeba uważać na to, że ona musi mieć wilgotno, ale nie może być przelana. No nie ukrywam, że tak jak w takim obiekcie jak tutaj zdarza się tak, że jak stoją na stołach, jeszcze w tamtym roku takie były ulewne Deszcze, to dużo, dużo tych dicentr niestety zaczęło chorować na choroby grzybowe właśnie z przelania. Więc tu musimy być ostrożni. Natomiast popatrzcie Państwo, jak można tak wybudować takie zawieszone kropelki serduszka. To można prawie że w symbolice gdzieś ująć. I jeszcze jedną rzecz powiem, bo jak w ostatnim odcinku opowiadałam o fuksjach, to chcę powiedzieć właśnie wracając jeszcze, tak mi się przypomniało, że okres secesji, czyli tego przełomu, przełomu dziewiętnastego na dwudziesty wiek, to taki okres był, kiedy ludzie zafascynowani byli roślinnością i wtedy fuksja, w której w poprzednim odcinku opowiadałam, ona była niezwykle kochana, bardzo rozwijana, właśnie prace te hodowlane były rozwijane i wszystkie rośliny były bardzo eksponowane w zdobnictwie, w malarstwie, w ogóle w sztuce, w sztuce użytkowej, w dekorowaniu, w elewacjach domów. Jak ktoś sobie no, trochę gdzieś tam liznął tej architektury czy sztuki albo w historii sztuki pogrzebie, no to rzeczywiście te wijące się gdzieś tam pnącza, bluszcze, takie dziwne różne kwiaty, właśnie takie dziwne, urzeźbione kwiaty i rysy bardzo zachwycały w secesji, w secesji, więc to się gdzieś tam pojawia. Więc my od wielu lat żyjemy w takim, bym powiedziała, w tych nowoczesnych technologiach i przestaliśmy się umieć zachwycać. A ja chcę w tych moich odcinkach o roślinach tak namawiam wszystkich, żeby potrafili kontemplować piękno, bo całe stulecia różni podróżnicy, ludzie, którzy zaumieli się zachwycać pięknem, kontemplowali tę przyrodę. Hodowcy poszukiwali nowych odmian. Tak jest do dzisiaj. Ciągle trwa ulepszanie, poszukiwanie, pojawiają się nowe rzeczy. Żeby tak społeczeństwo znowu wróciło do tej natury i potrafiło się cieszyć nie tylko nowym filmem gdzieś tam, ale właśnie tą naturą i poszukiwaniem tego piękna, które potrafi być tak obok nas w naszym ogrodzie i na każdą porę roku potrafi być piękne i o każdej porze roku potrafi mieć nową odsłonię, odsłonę, a jak nawet znika jak ta dicentra, to my możemy się cieszyć, że ona w przyszłym roku w maju się obudzi i będzie jeszcze piękniejsza i nas zachwyci. I to jest właśnie piękne, żeby umieć żyć w takiej przyrodzie sezonowej, sezonowej, bo na każdą porę roku nasz cudowny ziemski raj oferował nam same piękności, o których ja będę w tym roku mówiła. I tak na koniec, jaką ta, jako taką kropeczkę, chcę pokazać taką piękną tutaj roślinę. I to niektórzy, to jest de, dodekantem Dodekantemon, tak się pięknie nazywa. I ona się inaczej nazywa bożykwiat, ale tak naprawdę to ona wygląda, to jest też roślinka półcienia, nie za duża, ale sam układ kwiatostanu i właściwie jak ona tak z daleka, z daleka sobie drży gdzieś tam i, i rośnie w grupie, to tak jakby ją troszeczkę gdzieś jakieś owady obsiadły w tej swojej, w tej swojej kolorystyce. Także jako taką ciekawostkę jeszcze tego, ten dodekantemon chcę pokazać jako kolejną, troszeczkę mniejszą roślinkę do, do takich miejsc półcienistych, ale zobaczcie Państwo, jaka piękna. W tej przyrodzie dzieją się tak niesamowite rzeczy, że jak tu wyjdę i o tych roślinach opowiadam, to tak jakbym sobie dodatkowego jakiegoś hormonu szczęścia wzięła, więc na pewno będę miała cudowny, dobry dzień, bo jeszcze tych roślin jest tu obok trochę. A Państwu tak życzę wszystkiego dobrego. Patrzcie na te piękności, które są obok i na żywo. To jest ważne. I na żywo. Patrzcie na żywo, dotykajcie, wąchajcie w przybliżeniu, przyglądajcie się temu pięknemu światu. Tego życzę Państwu i do następnego odcinka. Wszystkiego dobrego.